Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie i na samym początku proszę o zabranie głosu pana burmistrza Pawła Kanclerza i panią przewodniczącą Rady Miejskiej, panią Blankę Jabłońską.
Witamy Państwa serdecznie.
Dobry wieczór Państwu.
Szanowni Państwo, witamy Państwa serdecznie na kolejnym już koncercie noworocznym organizowanym w gościnnych progach hotelu Mazurkas. I jednocześnie dziękuję panu prezesowi Andrzejowi Bartkowskiemu za udostępnienie tej jakże pięknej i dzisiaj praktycznie pełnej sali. Witam przybyłych gości w osobach podsekretarza stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana ministra Dariusza Młotkiewicza z małżonką. Witam posłankę na Sejm Rzeczpospolitej, panią Jadwigę Zakrzewską. Witam i pozdrawiam starostę powiatu warszawskiego zachodniego, pana Jana Żychlińskiego z małżonką. Pan starosta jest współorganizatorem i współgospodarzem dzisiejszego koncertu. Witam serdecznie radnych Rady Miejskiej Ożarowa Mazowieckiego z panią przewodniczącą Blanką Jabłońską na czele. Witam członków zarządu i radnych Rady Powiatu Warszawskiego Zachodniego. Witam również kolegów samorządowców, wójtów i burmistrzów gmin ościennych, którzy przyjęli nasze zaproszenie na dzisiejszy koncert. Witam przedstawicieli duchowieństwa, którzy przybyli do nas prosto z orszaku Trzech Króli. Witam panią Elżbietę Sobótkę, konsula generalnego Rzeczpospolitej Polskiej w Monachium. Witam panią profesor Barbarę Nowinę-Jankowską, prezesa Towarzystwa Polsko-Włoskiego z siedzibą w Rzymie. Witam pana Jerzego Misiaka, dyrektora Kampinoskiego Parku Narodowego. Witam serdecznie panie i panów sołtysów i przewodniczących zarządów osiedli gminy Ożarów Mazowiecki. Witam przedstawicieli lokalnego biznesu i środowisk rolniczych oraz gminnych organizacji oświatowych, społecznych i klubów sportowych. Witam szczególnie gorąco wszystkich Państwa, mieszkańców oraz przyjaciół naszego miasta i gminy przybyłych na dzisiejszy koncert.
A życzenia noworoczne, ale nie tylko na ten nadchodzący rok, ale na całe życie złożymy wspólnie z panią przewodniczącą.
Szanowni Państwo, w imieniu samorządu Rady Miejskiej, radnych Ożarowa Mazowieckiego oraz własnym pana burmistrza, życzymy Państwu w tym nowym roku tego, aby każdy dzień był dniem słonecznym, pomyślnym, przyjaznym. Życzymy Wam bogactwa, miłości, ciepła rodzinnego. Życzymy Wam tego wszystkiego, czego sami byśmy od tego kolejnego roku oczekiwali. Wszystkiego dobrego.
Wszyscy mówią, że rok 2013 będzie rokiem ciężkim. My patrzymy na to trochę inaczej. Mamy nadzieję, że to będzie rok ciekawy, może nie najłatwiejszy, ale wspólnie, bo wspólnotą jesteśmy, damy sobie z tym rokiem radę. Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Szanowni Państwo, przed Państwem orkiestra, która jest najstarszą polską orkiestrą symfoniczną, proszę Państwa, założona w 1881 roku. Tego po nas może nie widać, ale jesteśmy o 20 lat starsi od Filharmonii Narodowej. Proszę Państwa, tak się złożyło, że jeden z naszych sąsiadów, nazywał się Karol Namysłowski, znakomity kompozytor i skrzypek, zaprosił do wspólnego koncertowania swoich sąsiadów. Nie dość tego, że ich zaprosił, bo wiedział, że tam grywali swego czasu na różnych instrumentach, ale pozostałych sąsiadów nauczył grać na wielu instrumentach i w ten sposób stworzył faktycznie pierwszą polską orkiestrę symfoniczną. I to było faktycznie w 1881 roku. Łatwo zapamiętać, takie perfumy są.